Dzień dobry. Dzisiaj zademonstruję Państwu, jak prawidłowo przygotować pójło do odpoju cieląt na bazie preparatu mlekozastępczego firmy Nutrena Opiekun Stada. Do przygotowania pójła będę potrzebował wodę w temperaturze czterdzieści pięć do pięćdziesięciu stopni, preparat mlekozastępczy, miarkę oraz wagę, w którym odmierzę odpowiednią porcję, mieszadło oraz termometr do kontroli temperatury. Ja będę przygotowywał trzy litry pójła i do tego celu będę potrzebował trzy razy sto dwadzieścia pięć gram preparatu mlekozastępczego. Taka jest bowiem proporcja, na jeden litr musi być sto dwadzieścia pięć gram, y, proszku. Także odmierzam trzysta siedemdziesiąt pięć gram proszku. Oczywiście, jeżeli będziemy przygo-, przygotowywać więcej, e, pójła, na przykład dla dwóch czy trzech cieląt, musimy proporcjonalnie użyć więcej proszku. Chodzi o to, żeby koncentracja produktu była trzynaście procent, tak jak jest to w suchej masie mleka. Następnie przygotowuję wodę. Ja użyję dwóch litrów na pierwsze wstępne rozmieszanie. Sprawdzam temperaturę. Mamy czterdzieści siedem stopni i wsypuję proszek, energicznie mieszając mieszadłem. Mieszam do całkowitego rozpuszczenia się proszku. Sprawdzam, czy nie ma żadnych grudek. Proces mieszania powinien trwać około dwóch do trzech minut. Po czym uzupełniam do trzech litrów. Po dolaniu wody mieszamy jeszcze, jeszcze raz, y, pójło. Ja użyłem troszeczkę chłodniejszej wody, tak żeby pójło finalnie miało temperaturę trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza, co oczywiście jeszcze przed, y, przed przelaniem, y, pójła do wiadra ze smoczkiem sprawdzamy. My mamy dokładnie trzydzieści osiem stopni. I tak przygotowany preparat przelewamy do wiadra ze smoczkiem i możemy podać cielakom bezpośrednio do spożycia.